Witajcie na moim kanale. Dzisiaj przetestuję mikser audio karaoke marki Voice Kraft modelu VK500 BT. Mamy podłączony. Tutaj mam do wejścia na mikrofon mam podłączony mikrofon. Ten mikrofon marki Caro GS55. Tutaj mam podłączony pod wejście liniowe pierwsze do przetwornika, tutaj jest podłączony do telewizora Smart TV Samsung. Drugie wejście liniowe, który podłączyłem do tego pianina, a kabel audio AUX podłączyłem do tableta Leotab E7. Jest podłączony do instrumentu, a instrument jest podłączony do miksera. Pod wejście liniowe drugie. A wyjście sygnałowe to jest podłączone do tego wzmacniacza od Denon PMA 520AE. No dobra. To teraz podłączam do prądu. O. I już jest. Tylko najpierw muszę włączyć wzmacniacz. Dobra. To teraz włączam teraz wzmacniacz. No. I mam. Już jest włączony. Włączam, podgłaszam na tutaj. Przyłączam na to, na pierwszy kanał. Przygotuję, włączam piosenkę.
When I'm with you, I am able to keep pushing my limits and all the trial that I have. Well, I'm going the distance with you, with you, you. I didn't know what I had till I knew what was missing, and everything that I dread. Well, I built a resistance with you. Catch me when I fall, I promise, and I will keep you off the ground. I'll keep you safe. You gone, I wish you'd stay. I could look at you for days.
No już jest przetestowany. To teraz przetestujemy drugi.
To teraz zmiksujemy dwa kanały. Oba kanały oczywiście. I dwa kanały są... Teraz grają oba kanały, dwa kanały. No dobra. Wejścia liniowe są przetestowane. To teraz mikrofon. Odłączamy najpierw z tableta od pianina. Dobra. Teraz przetestujemy mikrofon. Włączam mikrofon. Najpierw wzmocnimy sygnał mikrofonu. Mikrofon włączony. Raz, raz. Właśnie teraz przetestuję mikser audio karaoke Voice Kraft VK500 BT. Wyłączyłem mikrofon. Wyłączamy wzmocnienie. No dobra. To teraz przyłączymy na USB na BT. No, bo nie ma USB, teraz trzeba pendrive'a podłączyć. Podłączamy teraz pendrive'a. Zrobimy na poprzedni.
A tutaj jest odtwarzanie USB, czas i MP3. A tu jeszcze otwór, numer otworu. Dobra, to teraz zatrzymujemy, odłączamy z USB pendrive'a. To teraz przechodzimy na Bluetooth. Teraz połączymy się przez Bluetooth. Wybieramy Bluetooth. Poczekamy, aż się łączy. O, jeszcze raz, bo się nie udało. Jeszcze raz wyłączamy Bluetooth. Mamy problem. O, już udało się teraz.
You got it right this time.
No, teraz się udało.
Nothing is out of line.
Przyciszymy.
You got it right this time. Nothing is out.
Dobra, zatrzymujemy piosenkę. Rozłączamy. I słyszeliście taki sygnał? Po raz pierwszy to połączony, a po raz drugi taki sam, że jest rozłączony. Teraz przyłączamy z powrotem na USB i przełączamy na wejścia liniowe. Pamiętajcie, że jak trzeba cały czas obserwować mikser, bo trzeba, żeby dokonać korekty ustawienia dźwięku. Zanim wyłączę z prądu, wyłączam mikser, odłączając z prądu, wszystkie musi być na minimum, wszystkie potencjometry musi być na minimum. I potem dopiero odłączyć z prądu. A potem tak samo jak przed włączeniem. I wyłączeniem też. Dobra, to tyle na moim filmiku. I co, podobał się wam mój filmik? Jak się podobał filmik, to dawajcie łapkę w górę. A jak nie, to trudno. Subskrybujcie mój kanał, żebyście mieli dalej na bieżąco z moich filmikami na moim kanale. No i co, ja nie przedłużam czasu, spędzę go z moją rodziną, znajomymi. Trzymajcie się ciepło. Cześć!